Buty piłkarskie Nike serii Libretto 3. Jedne z najlepszych butów piłkarskich na powierzchnie sztuczne. Najnowsza technika połączeń materiałów pozwala na stworzenie buta o wytrzymałej konstrukcji i niesamowicie wygodnym kształcie bez użycia skóry. Model CTR360 stworzony jest dla wymagających piłkarzy. Szyte wzmocnienia w miejscach zginania dają dodatkową stabilność i idealne dopasowanie. Właściwości. Najnowsza kolorystyka. Żywa, soczysta brzoskwinia. Na zewnętrznej stronie zastosowano 3DControl, wypukłe paski, pozwalające na sprawniejsze operowanie piłką i podaniami. Przód buta dodatkowo szyty przy styku z podeszwą. Amortyzację zapewnia podeszwa wewnętrzna wykonana z wysokiej gęstości pianki EVA, pochłaniająca drgania powstałe w wyniku uderzenia stopą o murawę. Podeszwa typu turf. Przeznaczenie: sztuczna nawierzchnia. Wzmocnione sznurówki. Sznurowania asymetryczne dla sprawniejszego operowania piłką. Model preferowany przez wymagających i intensywnie trenujących piłkarzy. Wykonane w 100% z materiałów syntetycznych.